No dla mnie to jest skandaliczna sytuacja, ale bowiem od lat PiS ma po prostu krew na rękach. Zaczęło się już od Barbary Blidy. Potem kolejni różni ludzie. A Paweł Adamowicz to jest przykład zaszczucia człowieka przez media zwane publicznymi. Zresztą znamienne, że do tej pory, mimo że został złapany sprawca na gorącym uczynku, mało tego, zrobił to publicznie i publicznie oświadczył, dlaczego to zrobił, jak to zrobił, tak, do tej pory nie został osądzony. Jest to typowa zagrywka pisowska, polegająca na tym, że swoich ludzi się nie karze, swoi ludzie są do wykorzystania. Musi całe społeczeństwo wiedzieć, że jeżeli ktokolwiek robi coś dla PiSu, to nie spotka go nigdy kara, a przecież robił to dla PiSu, bo PiS przecież tuż przed śmiercią dokonał spustoszenia w umysłach Polaków, tworząc atmosferę jakiegoś przestępcy na stanowisku prezydenta Gdańska. Ja to sam przeżyłem, bo sam też byłem obiektem takiego szczucia na mnie, na moją rodzinę. Wiem, ile to kosztuje i wiem, jak trudno mi się było przed tym obronić. Mało tego, do tej pory czuję jeszcze reperkusje tamtych zdarzeń.
Fajnie.
Dla mnie powinniśmy jak najbardziej nagłaśniać i pokazywać, do czego prowadzi nienawiść i jasno to trzeba określić, nienawiść z kręgów rządowych PiSu.